Istnieje sześć słów, które należy znać w każdym kraju. Bezpłatnie, można, prosto, tutaj, jest i spać. Radzi pisarz autostopowicz Anton Krotov, autor wielu przewodników i książek podróżniczych. Podczas spotkania zorganizowanego przez Instytut Studiów nad Islamem we współpracy z wrocławską księgarnią Tajne Komplety, Krotov dzielił się doświadczeniem, które nabył, przemierzając 650 tysięcy kilometrów drogami Rosji, Eurazji i Afryki.
Жителям города Вроцлав пожелаю быть оптимистичными, как всегда, быть радостными, не пить алкогольных напитков, выбросить телевизор, чтобы это была ваша последняя телевизионная передача, не верить телевизору, потому что это жизнезаменитель.
Wrocławianom życzę, aby byli optymistami. Zawsze byli radośni, nie pili alkoholu, wyrzucili telewizor, tak żeby to był wasz ostatni program w telewizji. Nie wierzyli telewizji, bo daje zmieniony obraz życia.
Вот. И также не обязательно путешествовать, совершенно не обязательно куда-то ездить.
I też świadomie podróżowali, to znaczy mogli robić to, co lubią, to, co przynosi największą radość.
То есть делайте то, что вам нравится, делайте то, что вам нравится делать больше всего, делайте свое любимое дело на этой земле, и пусть каждый день приносит вам радость.
Zajmowali się ulubionymi rzeczami i niech każdy dzień przynosi wam radość. I bądźcie dobrzy dla innych ludzi, bo tak jak my odnosimy się do innych ludzi, tak świat odnosi się do nas.
И будьте добры к другим людям, помните, как мы сами относимся к другим людям, так и мир относится к нам.
Nie boi się trudności, ma pozytywne nastawienie psychiczne i to jest najważniejsze. I brak tych wszystkich fobii, w których my jesteśmy wychowywani, oglądając telewizję, bojąc się ludzi, oglądając chociażby film Hitchhiker, czyli Autostopowicz, który jest chyba najlepszym pomysłem na straszenie ludzi autostopem, gdzie autostopowicz jest pierwszym wrogiem, nieznany, zabrany gdzieś po drodze, staje się źródłem jakiegoś wielkiego zła. Instytut Studiów nad Islamem, który organizuje to, jest po prostu niekomercyjną, naukową organizacją próbującą pokazać też islam z normalnej ludzkiej strony.